Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na rozpakowanie kolejnej klawiatury od Sharkoon. Jest to model serii Sharkoon Zone K dwadzieścia. Wybrałem go nieprzypadkowo, ponieważ zaraz obok tej klawiatury, której rozpakowanie wczoraj widzieliście, czyli Skiller Pro Plus, jest to jedna z dwóch nowości klawiaturowych właśnie od tego producenta. A zaintrygowało mnie jeszcze na samym opakowaniu taka naklejka, no Wam od razu pokażę. Open at your own risk. Otwieracie na własne ryzyko. I co jest na opakowaniu? Tutaj z tyłu, podobnie jak w przypadku wcześniejszej klawiatury Skiller Pro Plus, mamy informację również w języku polskim o podstawowych specyfikacji technicznej oraz parametrach, jaką ta klawiatura posiada. No i pamiętajcie przy okazji, że to jest rozpakowanie, a nie test, dlatego no, ta klawiatura po prostu teraz podłączona nie jest. E, moi drodzy, samo opakowanie różni się dość znacznie. Przede wszystkim tutaj dość mocno jest właśnie e, pokazana seria Shark Zone, e, bo to nie jest jedyna klawiatura należąca do tej serii. E, dużo elementów właśnie związanych z samą serią, informacje o językach, no i co, i podstawowe informacje o samej klawiaturze. E, co my tutaj mamy? Ja sobie potrzebam, gdzie jest, gdzieś, gdzieś, gdzieś na chiński uciekłem, matko jedyna jest polski, moi drodzy. Klawiatura gamingowa z podświetlaniem L E D w kolorze białym, czerwonym lub niebieskim, czyli tutaj są trzy profile podświetlania do wyboru. Można oczywiście regulować ich intensywność, możemy wyłączyć klawisz Windows, jest także rollover, czyli no, nie będzie żadnego problemu, jeżeli wciśniecie więcej niż trzy klawisze jednocześnie. Mamy również wymienne klawisze W, A, S oraz D, tysiąc herców maksymalnie, no, czyli praktycznie tak samo jak w przypadku klawiatur gamingowych, takich mechanicznych. Klawisze funkcyjne, multimedialne, podkładki silikonowe, gdzie tutaj są te podkładki, to pewnie tutaj będą zaraz na, pod nadgarstki. E, tak, z silikonowym padem dla maksymalnego uchwytu, e, wytrzymała obudowa bez ramy, layout trzyblokowy oraz pozłacany wtyk U S B. No zobaczmy w środku. Pudełko jest dość sporych rozmiarów, e, i z tego co czytałem, tutaj mamy, jak się nie mylę, metalowy grzbiet tej klawiatury, e, pianka dodatkowo zabezpieczająca. Pianka przyda się później pod płyty główne, jak będę komputery składał, to na pewno. E, czy to jest ta z tym metalowym? Tak, to jest ta z tym metalowym e, bokiem. Przewód, e, tutaj już zobaczcie, on jest spięty na rzep. To jest tak, to się trzyma też przewodu. E, Oplot słusznie zauważyliście, w sumie wszystko, każdy przewód jest opleciony, no, tylko albo jest tkaniny, albo z tworzywa, tak jak tutaj. Także tutaj mamy ten oplot z tworzywa. E, Dodatkowo pozłacany wtyk, wtyczka z serią Shark Zone i jest faktycznie Pozłacana, przynajmniej na taką wygląda i dosyć ciekawy kolor przewodu, żółty. Przewód jest bardzo elastyczny, to od razu zaznaczę. E, tu zajmiemy się klawiaturą za chwilę. I co my tutaj mamy? Po niemiecku instrukcja obsługi klawiatury. Szkoda, że w języ-, nie w języku polskim, ale być może jeżeli klawiatura będzie już na naszym rynku dostępna, bo w tej chwili ona chyba nie jest, e, to i pewnie będzie po polsku. Zawieszka na drzwi, żeby nie przeszkadzać. A tutaj są również te silikonowe pady, tak jak słusznie myślałem, czyli pod nadgarstki. E, mamy możliwość ich otwarcia, to od razu wyjmiemy. Powiem, że taka typowa guma się chyba skleiło. No, skleiły się. E, z jedną i z drugą stronę elastyczne, dosyć cienkie i zdaje się, że powinno się dosyć dobrze trzymać już samej klawiatury. Zostawimy to na boku. Natomiast o co z tymi klawiszami W A i S D chodziło? Że niby wymienialne? To gdzie by one by były? Czy co tutaj jest z tymi W S A D? Zaraz zobaczymy jeszcze raz, bo może źle doczytałem po prostu. Wymienialne funkcje... A, wymienialna funkcja kla-, kursora z W S A I D. A, widzicie, człowiek się spieszy, diabeł się cieszy i przeczytałem bzdury. Nie przeczytałem właściwie. E, sama klawiatura więc ma tą możliwość, że możemy sobie zamienić, e, klawisze kierunkowe z W z klawiszami W S A D. Tylko ciekawe, jak to się robi, e, bo oprogramowania żadnej płyty tam nie widziałem, ale pewnie taka opcja gdzieś tutaj jest. No, Winlock, czyli klawisz funkcyjny z logo serii i będzie można blokować sobie klawisz, e, właśnie Windows, ale gdzie tutaj jest ta możliwość zamiany tych klawiszy? Nie wiem, będę musiał się dokładnie przypatrzeć. E, zobaczmy teraz tak, jak to idzie. To idzie tak, a to idzie tutaj, na tą stronę i to jest nasuwane, ale zanim to zrobię, to zobaczcie, cała rama jest z metalu. Powiem, że robi wrażenie klawiatury no mega. Mało tego, można ją pomylić nawet z klawiaturą mechaniczną. Natomiast to klawiatura mechaniczna nie jest, to jest klawiatura membranowa i tutaj można zobaczyć właśnie membranę, a jak widzicie, również same klawisze można bez problemu ściągnąć, bez oczywiście szkody dla ich zdrowia. Także tu jest sam metal. Bardzo, naprawdę bardzo porządnie wykonana klawiatura sprawia wrażenie no takiej, która przetrwa niemal wszystko. Jeżeli chodzi o dół, czy mieści się w ogóle całość w kadrze? Mieści się całość w kadrze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć takich gumowych nóżek. No one są przyklejane, to jest guma, tak, czy tam silikon. Natomiast nie ma możliwości regulacji wysokości tej klawiatury. Powiem uczciwie, że dla mnie to nie jest żaden minus, bo akurat jeżeli chodzi o kąt pochylenia klawiszy, to on jest do mnie dostatecznie dobrze dostosowany. Natomiast teraz tak, założymy sobie te gumowe, antypoślizgowe elementy, które nie zakłada się tego aż tak lekko, bo samo tworzywo stawia dość znaczny opór. Z jednej strony dobrze, bo będzie porządnie trzymało. O, jest nasunięte, proszę.
Ok, i to z tej strony. Kto wie, czy właśnie sobie nie zrobię testu tej klawiatury jako, pierwsz, jako pierwszej. Skillera będę na razie używał do platformy testowej wtedy, a tą u siebie. I zobaczymy. No, powiem, że naprawdę trzyma się przede wszystkim dużo lepiej blatu niż Skiller. Tutaj nawet bez żadnego jako tako uchwytu. No ciężko jest to przesunąć, ale tak jak widzicie, jest to również zasługa tych silikonów na podpórkach pod nadgarstki. Ja ją zaraz podłączę, słuchajcie, bo nie, nie jestem w stanie jej nie przetestować. O, tak powiem. Klawisze multimedialne dodatkowych jako takich nie ma. One są ukryte pod klawiszami funkcyjnymi. Od F pięć prawdopodobnie, nie wiem co to jest znaczek, chyba płyty, nawet od F cztery, bo tu jest wyciszenie, do F osiem, pod F dziewięć jest włączenie przeglądarki, strona domowa, F dziesięć poczta, numlock pod F jedenaście. No właśnie, nie, to jest keylock, keylock, winlock. I co tu jeszcze będzie? No nie widzę cały czas możliwości, jak to się przeskakuje. Może to tylko tym klawiszem, no już cholera wie. Dobra, zrobimy to sobie po prostu w teście i to Wam na pewno omówię. Moi drodzy, ode mnie to jest na tyle. Czekajcie na następne rozpakowania klawiatur od Sharkoon, a tymczasem zapraszam Was na kolejne filmy. Ode mnie na dzisiaj na tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć, hej.